No jedziemy na spokojnie, zobaczymy, jak to wszystko nam się uda. Eee... No i będziemy ostrożnie jechać, no co tu dużo mówić, jest dużo niebezpiecznych miejsc. Można praktycznie w każdych ciasnych partiach po prostu no, wypaść, także zobaczymy. Pojedziemy swoim tempem, na pewno nie, nie będziemy jakoś yy, wywierać presji na siebie, żeby, żeby nie wiadomo jakich wyników tu osiągać. Jedziemy, żeby po prostu dojechać. Auto jest przygotowane, zobaczymy jak, jak my jesteśmy przygotowani tak naprawdę do tej śliskiej nawierzchni.
Wolisz taki układ rajdów, gdzie jest mniej O S-ów, ale dłuższe odcinki, czy...
Jednak nie, jednak wolę takie e, krótsze odcinki, e, bo człowiek jest taki bardziej może rozluzowany, a tak to no jedziemy te, te dwadzieścia trzydzieści kilometrów, no cały czas wymaga to jakiejś bardzo dużej koncentracji, no i jak najmniej pomyłek. No wiadomo, że nie wszystko, nie wszystkie zakręty dało się zapamiętać, no i jedziemy tak naprawdę na opis, nie na pamięć.